Cześć, z tej strony Bartek Bohdan z P P C G Stock. Dziś opowiem Wam o jedynej strategii, która okazała się zyskowna w dwa tysiące ósmym roku. Czy sprawdzi się teraz? Co to za strategia? Cóż, nie nazwałbym tego strategią. To bardziej metoda selekcji spółek i wyszukania tych, którymi w czasie kryzysu warto się interesować. Selekcja spółek to pierwszy etap podejmowania decyzji inwestycyjnych, ale bardzo istotny, gdyż determinuje, czy nasz portfel będzie się opierał na wartościowych i zdrowych aktywach. Z czasem zobaczycie, że ten etap jest nawet ważniejszy od kolejnego, czyli samego zakupu aktywów. Niezmienna prawda, która sprawdza się od dekad, jest taka, że najlepsze okazje trafiają się na rynku niedźwiedzia. Po prostu w czasie, gdy ten trwa, nie widzimy ich i nie potrafimy racjonalnie działać. Po czasie dopiero zdajemy sobie sprawę, że okazje inwestycyjne po prostu nam umknęły. Jest takie giełdowe przysłowie: nie pozwól, by dobry kryzys się zmarnował. Szczególnie w czasie takiego wyjątkowego kryzysu, z jakim boryka się teraz świat, odpowiedzią inteligentnego inwestora powinno być poszukiwanie rentownych, dobrze zarządzanych biznesów, które dzięki kryzysowi można kupić z dużym dyskontem w stosunku do rzeczywistej wartości. Rozumiem, że przy dużej zmienności rynku i powszechnym pesymizmie trudno oczekiwać pozytywnych rezultatów w perspektywie kilku tygodni, czy nawet może jednego, dwóch kwartałów. Za dużo zmiennych i niewiadomych, gdy walka z wirusem jeszcze trwa. Z drugiej strony, jako inwestorzy powinniśmy patrzeć dalej, co najmniej na kilka lat do przodu. Niewielu inwestorów to potrafi, co jest dla mnie trochę zaskakujące. Wielu ludzi prowadzi przecież mniejsze, średnie i całkiem duże biznesy. Jest menadżerami, zasiada w zarządach i radach nadzorczych, gdzie planują strategiczne decyzje na kilka lat do przodu. Jednocześnie ci sami ludzie już jako inwestorzy na giełdzie nie są w stanie wyjść poza horyzont kilku tygodni i w takim terminie zaplanować swoich inwestycji. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale na topie inwestorów, którzy najgorzej sobie radzą na giełdzie, są lekarze i prawnicy. Dlaczego to jest takie trudne? Benjamin Graham, wielki inwestor, nauczyciel Warrena Buffetta, powiedział kiedyś, że podstawowy powód, dla którego inwestorzy ponoszą porażkę w długim terminie, jest taki, że za bardzo skupiają się na tym, co rynek robi teraz. W dobie swobodnego i powszechnego dostępu do internetu i informacji za dużo uwagi poświęcamy bieżącym wydarzeniom, a zwłaszcza komentarzom do tych wydarzeń. Te komentarze są subiektywnymi opiniami i wcale nie muszą być prawdziwe.
A z pewnością nie muszą być lepsze od naszej własnej interpretacji faktów. Siedzimy teraz w domu, mamy więcej czasu na czytanie i przeglądanie newsów, ale też więcej czasu na budowanie sobie różnych scenariuszy na przyszłość. W tym czasie media usłużnie podają nam na tacy clickbaitowe nagłówki i tytuły, na których chętnie budujemy sobie najgorsze prognozy. Jest źle, więc będzie jeszcze gorzej. Odwrotność założenia, że jest dobrze i będzie już tylko lepiej. Ten długi wstęp jest kluczowy do rozmowy o strategii, która jako jedyna w czasie poprzedniego kryzysu przyniosła dodatnią stopę zwrotu. Ta strategia inwestowania w spółki to metoda F-score. Przyniosła w dwa tysiące ósmym roku stopę zwrotu na poziomie około trzydziestu dwóch procent, podczas gdy średnia stopa zwrotu dla pozostałych strategii wyniosła minus czterdzieści dwa procent. Przebadano aż pięćdziesiąt pięć różnych metod inwestycyjnych. Strategia składa się z dwóch etapów. Etap pierwszy to wyszukanie spółki z niskim współczynnikiem cena do wartości księgowej. To jest dość prosta faza. Teraz mamy kryzys, który de facto spowodował wstrzymanie działalności wielu przedsiębiorstw. To z kolei prowadzi do sytuacji, w której analiza wskaźnika cena do zysk może być bezcelowa, gdyż zysku po prostu przez jakiś czas nie będzie. Tego problemu nie ma przy wskaźniku cena do wartości księgowej. Z puli wyselekcjonowanych spółek wybieramy więc sobie te, które mają najniższy wskaźnik cena do wartości księgowej poniżej jeden, co sugeruje niedowartościowanie. Etap drugi. Tutaj przyznajemy punkty. Spółki, które przeszły przez sito pierwszego etapu, poddajemy ocenie z uwzględnieniem następujących kryteriów. jeden. Spółka wypracowała zysk netto, netto w ciągu ostatniego roku. dwa. Zanotowała dodatnie przepływy pieniężne z działalności operacyjnej. trzy. Poprawiła poziom rentowności aktywów w porównaniu z wcześniejszym rokiem. cztery. Wartość przepływów z działalności operacyjnej była w ostatnim roku większa od zysku netto. pięć. W ostatnim roku zmniejszył się stosunek zadłużenia długoterminowego do wartości aktywów spółki. sześć. Stosunek aktywów obrotowych do zadłużenia krótkoterminowego jest wyższy niż w poprzednim roku. siedem. Liczba wyemitowanych akcji nie wzrosła w porównaniu do poprzedniego roku. osiem. Marża na sprzedaży poprawiła się w porównaniu z poprzednim rokiem. dziewięć. Wartość wskaźnika rotacji aktywów jest wyższa niż przed rokiem. Punktów jest dziewięć i za każdą poprawną odpowiedź przyznajecie jeden punkt. Spółka, która uzyskała minimum osiem punktów lub więcej, kwalifikuje się jako bardzo dobra inwestycja zgodnie z omawianą strategią. W mojej ocenie liczenie tych punktów we własnym zakresie jest dosyć pracochłonne. Możecie się jednak posłużyć serwisem Business Radar. Portal udostępnia w strefie bezpłatnej punktację F-score dla polskich akcji. Zaletą strategii jest to, że uwzględnia kilka danych, którymi trudno manipulować. Należą do nich na przykład przepływy pieniężne, w przeciwieństwie do zysku netto, który łatwo sztucznie podbić na potrzeby akcjonariuszy. Wyrzuca też z kręgu zainteresowania spółki napompowane, takie jak C D Projekt, który ma wskaźnik cena do wartości księgowej na poziomie ponad dwadzieścia osiem. Osobiście uważam, Że warto połączyć tą strategię z rentownością kapitałów własnych na takiej samej zasadzie, jak łączy się rentowność kapitałów własnych ze wskaźnikiem cena-zysk. Szukamy więc spółek o wysokim R O E i stosunkowo niskim cena do wartości księgowej oraz takich, które jednocześnie mają wysoką punktację F-score. Oczywiście jest to tylko metoda selekcji aktywów do portfela. Nie powie nam, w którym momencie trzeba kupić akcję. Do tego mamy swoją metodę L T T M, o której często piszemy na łamach bloga i wspominamy w kolejnych filmach, dzieląc się przykładami w analizach indeksów i spółek. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zachęcam Was do zostawienia merytorycznego komentarza i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Jedziemy po sukces. Cześć!